Dzień dobry. Przyszedł wreszcie moment, w którym powiem coś o nowym albumie Deus Mortem. Oczywiście już pewnie wszyscy go słyszeliście wielokrotnie, natomiast na pewno warto coś o nim powiedzieć więcej. Problem w tym, że to wcale nie jest takie łatwe, ale spróbuję. Zapraszam. Thanatos. Thanatos, bo tak zatytułowany jest kolejny album Deus Mortem. Ukazał się 15 listopada, czyli 2 dni temu, jeśli dobrze liczę. Tak, 2 dni temu, bo 15 listopada to był piątek, potem 16 to sobota i 17 to niedziela, czyli dziś. 2 dni temu, ale wielu z Was zapewne mogło poznać go już wcześniej, tak jak zresztą ja, bo ja mam fizyczny nośnik od 1 listopada, kiedy to, jak już pewnie też wiecie, byłem we Wrocławiu na koncercie Deus Mortem, będącym częścią trasy Krwawy Świt nad Polską. No i tam już można było kupić ten album w dwóch wersjach. Ja oczywiście wybrałem Jewel Case, bo jak wiadomo na pochybel digipakom. Koncerty przejechały przez cały kraj, widziałem raczej zadowolonych ludzi. Jak też wiecie, była rozmowa na kanale z Necrosodomem i on tam już trochę o tym albumie mówił, więc ja też o niektórych rzeczach mówił tutaj nie będę, bo uważam, że to trochę bez sensu się powtarzać. Zawsze możecie zobaczyć ten wywiad z Necrosodomem. Natomiast na pewno muszę poświęcić trochę czasu Thanatosowi, bo to jest album wspaniały, po prostu wspaniały. Ja oczywiście nie oczekiwałem niczego mniej od Deus Mortem, bo Deus Mortem to jest jeden z moich ulubionych i według mnie jeden z najlepszych polskich zespołów black metalowych, a album Cosmocide, czyli to cudo, to jest po prostu jedna z Biblii black metalu. Tak powinno się grać black metal, to zawsze będę powtarzał, że to jest jeden z tych albumów, który mógłby być w muzeum wzorców i stać tam jako wzorzec black metalu. Ale od Cosmocide minęło dużo czasu, bo to 5 lat. Potem jeszcze oczywiście była świetna epka Fiery Blood. Bardzo, bardzo dobry materiał, będący niejako kontynuacją Cosmocide.
Ale to jest jednak inny materiał od Cosmocide. I myślę, że jemu jest bliżej do Thanatosa niż samemu Cosmocide. Cosmocide wytyczył, gdzieś tam pokazał potęgę i siłę Deus Mortem. Fiery Blood rozwinął tę formułę w taką troszkę bardziej, bym powiedział, może nie hitową, bo to lekka też przesada, ale w taką troszkę bardziej przystępną formę. No i Thanatos idzie tą drogą, co też, żebym nie był źle odebrany, nie chodzi mi o to, że Thanatos to jest jakiś, wiecie, cukierkowaty black metal dla wszystkich. Nie, nie, nie. Tu cały czas jest ta siła i agresja Deus Mortem, ale po prostu są tutaj momenty piękne, wspaniałe, które decydują o tym, że ten album jest dobrze słuchalny po prostu. Zresztą to jest też kolejny problem. Ja tutaj trochę chciałem tych fragmentów wrzucić i szczerze powiedziawszy walczyły we mnie dwie opcje, żeby w ogóle nie wrzucać, albo wrzucić ich sporo. No i wyszło na to, że wrzucę ich sporo, bo po prostu są to piękne momenty, ale będzie 6 fragmentów, ale szczerze powiedziawszy mogłoby być ich pewnie dużo więcej. Najlepiej by było cały album wrzucić, ale to też nie ma sensu, bo przecież jest już dostępny. To taki fragment, który pokazuje, że Deus Mortem jest nadal sobą, że Deus Mortem to Deus Mortem, że jest tutaj cała masa agresji i rasowego, klasycznego, wspaniałego black metalu. Thanatos został wydany przez Profane Spirit Productions, no i jak też już wiecie z wywiadu zapewne, jest to wytwórnia założona przez Necrosodoma, bo on chce mieć wszystko gdzieś tam pod własną kontrolą i pieczą. No i jest to wydane bardzo ładnie. Mówię, Digipacka nie mam, ale mam Jewel Case i wygląda on świetnie. No okładka to jest po prostu mistrzostwo świata. Oczywiście wleci tutaj w lepszej wersji. Coś pięknego. Tutaj mamy bardzo ładne, są też kaligrafie, bo jak zwykle już pewną tradycją jest to, że teksty we wkładce, tytuły też i tak dalej ręcznie wykonuje i Hasan. Pozdrowienia, Paweł, jak zwykle świetna robota. W środku znajdziemy teksty, fajne zdjęcia, ale co mi się bardzo tutaj podoba, bo mamy oczywiście płytę, ale ja ją zaraz wyciągnę, bo fajne jest to, że tutaj, moi drodzy, wszystko jest czarne, po prostu.
Tu jest tylko czerń. Nie ma nic więcej. I szczerze powiedziawszy, takie zabiegi raczej często się nie zdarzają. Dlatego też bardzo mi się to podoba. Zaskoczyło mnie to pozytywnie. Także samo wydanie jest naprawdę świetne. Bardzo dobry papier, jakość grafik. Super, po prostu super. Wygląda to doskonale. No i z tego co wiem, można już to chyba też w internecie kupić. Wiem, że w dniu premiery miał być odpalony sklep w internecie, żeby to wszystko do Was szybko trafiało. Premiera 15 listopada, 8 kawałków, 45 minut, no prawie 46 minut. To jest i dużo, i mało, ale jak na Deus Mortem to mało, bo ja bym chciał, żeby było więcej, a z drugiej strony może też i dzięki temu dostaliśmy tutaj wszystko to, co przez ten czas wyszło spod ręki Necrosodoma najlepszego, bo nie da się ukryć, że to on komponował materiał na ten album. 3 numery są po polsku, reszta po angielsku. I szczerze powiedziawszy, ja bardzo lubię, kiedy Deus Mortem gra po polsku. To też tak gdzieś się od pewnego czasu rozwinęło. Pamiętacie Nod na Fiery Blood, ale i to się chyba spodobało Necrosodomowi. Ja osobiście bardzo lubię, kiedy oni grają po naszemu. Natomiast te angielskie numery też oczywiście są świetne. Ostatnio przy okazji Death Like Mass mówiłem, że polski tam dużo bardziej pasuje. Tutaj ta różnica jest dużo mniejsza. Mnie podoba się Deus Mortem i taki, i taki. Co jest dla mnie ważnego w tym albumie? To to, że jak już wspominałem, już słyszeliście ten fragment, Deus Mortem podąża swoją drogą. Ale Deus Mortem także podąża drogą chwytliwych fragmentów. I nie chodzi o to, że to są jakieś hiciory, bo osobiście uważam, że Fiery Blood jest chyba nawet trochę bardziej hitowa od Thanatosa. Ale są tu takie momenty, które naprawdę albo rodzą ciary i włosy dęba stają, albo po prostu dobrze zapadają w pamięć.
To follow the trail of blood. The eyes of man your resistance melt. Clarity guides my will.
To jeszcze i tak nie był najbardziej hitowy fragment z tego krążka. Natomiast zaskakuje trochę na Thanatosie bogactwo użytych, a może inaczej, bogactwo wyczuwalnych inspiracji. Już ta mityczna Nirvana oczywiście, ale <laughs> to jest w ogóle dosyć zabawny temat. Natomiast to nie tylko o to chodzi. Chodzi też o to, że tutaj po prostu pojawia się dużo różnych fajnych środków wyrazu. Fakt, że czasami to granie, gdyby zmienić mu brzmienie, byłoby hard rockowe, rockowe. Niektóre solówki są bardzo hard rockowe czy też rockowe. Zresztą tych solówek tutaj trochę jest. I nie tylko w wykonaniu Necrosodoma. Także to jest bardzo fajne, bo wzbogaca ten krążek, ale nie czyni z niego jakiegoś dziwadła. To znaczy jest tego odpowiednio tyle, żeby ubarwić, ale nie przebarwić. I to mnie bardzo cieszy, bo jednak rdzeniem, kręgosłupem i podstawą tego krążka jest rasowy, nienawistny black metal. Ale momenty na przykład takie jak ten, który zaraz usłyszycie, gdzie te klawisze w tle, to dla mnie jest po prostu esencja lat 90. i Dolnego Śląska, tylko i wyłącznie wywołują uśmiech na mojej twarzy. Oczywiście to wszystko wynika z tego, że tworzący go muzycy nie z jednego pieca już chleb jedli i grają od wielu, wielu lat, szczególnie Necrosodom. Także trudno się spodziewać po Deus Mortem, że będzie gdzieś tam cały czas stosował dokładnie te same środki wyrazu, a nawet jeśli stosuje trochę nowe, to po prostu wiadomo, że one będą użyte dobrze i tak jest właśnie tutaj, bo dzięki tym wszystkim elementom nieoczywistym dostajemy krążek dużo ciekawszy, a zarazem jak najbardziej klasycznie black metalowy. Ja jestem pod wrażeniem tego, jak Deus Mortem potrafi także gdzieś stopniować napięcie, stopniować emocje, bo to już nie pierwszy raz. Thanatos też jest tego pełen. On potrafi nas wrzucić na taki emocjonalny roller coaster, gdzie na przykład pierwszy utwór Krwawy Świt, zresztą ten tekst jest bardzo, no można go, ja go na przykład do siebie mogę w większości jego odnieść do siebie, odnajduję w tym siebie. Krwawy Świt, który właśnie jest taki dosyć emocjonalnie rozedrgany. Potem dostajemy numery, które trafia się kawałek, który jest dużo jakby spokojniejszy, ale też naładowany tymi emocjami. Mnie się podoba bardzo w Deus Mortem to i u Necrosodoma, jak on potrafi właśnie nawet w pozornie spokojniejsze fragmenty wpleść masę emocji. I to nie jest tylko zasługa wokali, które tutaj zresztą są bardzo dobre, ale to jest także zasługa całego budowy kompozycji, całego instrumentarium. Także ten album, poza tym, że jest bardzo wypełniony jest mocno pewnymi ciekawymi, wspaniałymi wręcz momentami, to on jest też bardzo emocjonalny. I ja gdzieś spotkałem się z takim stwierdzeniem, że ten krążek jest już taki trochę, wiecie, że już jest troszkę tak zrobiony pod słuchacza, że tu już jest trochę taki koniunkturalizm, że to jest już takie trochę kombinowanie, a ja się z tym nie zgadzam. Ja uważam, że to jest nadal naturalne bardzo wszystko. Nawet jeśli niektóre rzeczy może nie sprawiają na pierwszy rzut ucha takiego wrażenia, to dla mnie tutaj wszystko jest bardzo naturalne i szczere, ale to, żeby to odkryć, to trzeba po prostu przesłuchać całość kilka razy w spokoju, dać temu albumowi należny mu czas i uwagę przede wszystkim, bo słuchanie go do kotleta nie jest najlepszym pomysłem. Szczególnie, że trafiają się tutaj po prostu momenty magiczne, takie jak ten.
Tam gdzie żrący nektar mdli, tam gdzie w drzewach ciernistych spętany byk daremnie łka.
Ale to nadal nie jest najbardziej magiczny fragment tego albumu, bo magia przychodzi największa na koniec. To też już jest chyba taka troszkę tradycja, widzę, u Deus Mortem, bo pamiętamy zamknięcie Cosmoside i Destroyera, pamiętamy zamknięcie Fiery Blood i Nod. No i dostajemy tutaj teraz na koniec utwór Noesis i to jest, moi drodzy, absolutnie, absolutny sztos nad sztosy. Już sam jego początek z tą piękną, klasyczną gitarą, który potem przeradza się we wspaniały riff podany w rytmie bardzo tanecznym, no to jest po prostu poezja. A teraz przed Wami kawałek dalszego fragmentu tego utworu, bo no ja bym go tutaj najchętniej cały wrzucił, ale wiadomo, że też nie o to chodzi, a poza tym ktoś by mnie tam potem pewnie ścigał o jakieś prawa autorskie. Także jeszcze ten fragment i już Was nie będę męczył.
Musiałem to zrobić, bo ja po prostu to uwielbiam, kocham to i ten numer to jest arcydzieło w moim odczuciu, ale nie tylko ten, bo mamy tutaj też świetne utwory wcześniej, chociażby oba single, które były przed wydaniem. Zresztą, co ja będę tutaj wymieniał? Wszystkie numery są po prostu doskonałe i całość, album jako całość jest doskonały. Bardzo się cieszę, że wreszcie Deus Mortem przemówił i że przemówił w takim stylu, bo no nic, tylko tego słuchać. Thanatos to jest rzecz cudowna. Tak jak mówiłem, już też polecam teksty, bo są naprawdę dobre i już to Marek mówił w wywiadzie, jaki jest generalny koncept i skąd ten Thanatos, więc ja tutaj nie będę się powtarzał, ale polecam sobie poczytać i ewentualnie posłuchać samego twórcy, co o tej warstwie tekstowej mówi. No i co mogę powiedzieć na koniec? No, doskonała rzecz. Życzę powodzenia też Deus Mortem w tym swoim samodzielnym wydawaniu się i prowadzeniu ścieżki kariery. Mam nadzieję, że to wypali. Tyle, moi drodzy. Słuchajcie Deus Mortem Thanatos, bo to prawdopodobnie album roku w black metalu. W tym roku oczywiście, a w Polsce i zresztą nie tylko w Polsce, jeden z najlepszych w ostatnich latach. Dziękuję bardzo. Do następnego.